No i witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie, wszystkich widzów kanału. Szymon Jabłoński z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj mamy sobotę. Sobotę jest to chyba szósty albo siódmy, zaraz wam powiem. siódmego czerwca. Dzisiaj lecimy pięćsetkę e, z miejscowości, kurczę, zapomniałem jak ta miejscowość taka dziwna trochę. E, dziwnie się tą miejscowość pisze. Brau, Braunschweig, Braunschweig, coś takiego. Do mnie będzie gdzieś w granicy pięćset dziesięć kilometrów, z tego co sobie tak wstępnie sprawdziłem. E, ptaszki wystartowały o godzinie szóstej dwadzieścia pięć. Ogólnie pogoda, pogoda, pogoda taka pochmurnawa tutaj u nas, ale też widzę po trasie też gdzieniegdzie jakiś deszczyk raczej je spotka, takie przelotne. E, u nas też niedawno co dopiero padało. Z mojej hodowli zakoszowane czterdzieści sześć sztuk. dwadzieścia cztery gołębie zostały w domu. E, w tym są tylko, e, dwa dwulatki, e, które zostały, no i dwadzieścia dwie sztuki rocznych. Zostawiłem w domu roczne te, które już dotychczas się pokazywały, które fajnie leciały dotychczas. To te, e, te zostały, natomiast piętnaście rocznych poszło do kosza, trzydzieści jeden dwulatków i piętnaście roczniaków, także łącznie czterdzieści sześć sztuk. Pogoda jest jaka jest, e, pochmurna. E, tutaj taka strona deszczowa, bo to niedawno przeszło. Tam z tyłu też widzę jakiś froncik nadchodzi. No ale zobaczymy, co najważniejsze, e, ten wiatr nie jest jakiś bardzo mocny. Wiatr jest taki, e, typowo południowy, czyli wypychający na północ. E, także tutaj dzisiaj, e, ta druga strona oddziału, północna, e, wydaje mi się, może być przy-, uprzywilejowana, chociaż nie wiadomo, zobaczymy jak te gołąbki, e, którędy ruszą, którędy pójdą. No spodziewam się, że gdzieś około sześć godzin, e, sześć godzin i ptaszki powinny być. Także myślę, że gdzieś, e, dwunasta trzydzieści, coś takiego będą. Ja idę zaraz poogarniam gołębniki, no i będziemy czekać na, na gołąbki. E, z zeszłego tygodnia na noc brakowało czternaście sztuk, trzynaście roczniaków, jednego dwulatka. E, w niedzielę doleciały cztery i w czwartek doleciała jedna samiczka, dziewięciu sztuk jak ucięło, tak cisza. E, no był jeden telefon z Krakowa, jeden telefon z Łodzi, także tydzień temu też ten wiatr był taki południowy, wypychający na północ, gdzieś te gołębie tam właśnie bokiem poszły, e, no dość daleko zaleciały. E, pff, no co, no na razie nic więcej nie dolatuje, mam nadzieję, że teraz przez ten weekend coś dotrze, bo, bo naprawdę fajnych gołębi, fajnych gołębi brakuje. W czwartek doleciała roczna samiczka, super, e, super samiczka taka, która już właśnie, e, fajnie u mnie tutaj leciała, także też bardzo fajnie, że się zjawiła. No i będziemy czekać na coś więcej. Także co, ja biorę się za ogarnianie, e, no i No i mam nadzieję, że coś nagramy. Stresik trochę jest, z tego względu, że jest to dopiero druga pięćsetka w mojej teraz karierze. Rok temu była pierwsza, ale to był ten czarny poniedziałek, gdzie, no, gdzie te loty były dwudniowe, także to był bardziej lot od przetrwania. Mimo to i tak nie najgorzej ten lot wyszedł. Natomiast zobaczymy, jak to, jak to będzie dzisiaj, jak te gołębie sobie dzisiaj poradzą. Bardzo dużo hodowców roczniaki u nas wstrzymało. Ilość gołębi połowę mniejsza, bo ostatnio było trzy, chyba sześćset albo trzy i pół, a teraz było tysiąc osiemset z groszem, także no widać, jak dużo gołębi ludzie też wstrzymali. No pogoda jest niepewna. E, zwłaszcza że na radarach widzę około trzynastej pokazuje u nas tu front taki deszczowy, że ma zacząć padać. Może te gołębie zdążą przed tym deszczem, może nie, no zobaczymy, jak to wszystko się e, potoczy. E, no co, mnie tam kusiło, żeby może coś tam więcej z tych rocznych zakoszować, ale, ale mają jeszcze przed sobą dwie pięćsety, mają jeszcze dużo lotów do wykazania się. To i tak, tak jak mówię, to co zostały, to już się na tych pierwszych lotach wykazały. E, a żeby zbudować tą drużynę, to czasami warto też coś przyoszczędzić. No i będziemy mieć wykładnik, jak te roczniaki dzisiaj sobie poradzą. No i co, w tygodniu też jeszcze no nie miałem jak nagrać, bo samemu akurat tym, tym razem musiałem sobie poradzić tutaj kropić. W poniedziałek albo w niedzielę, już dokładnie nie pamiętam. Gołębie po raz drugi były zakropione nazaliną, później za dwa dni bruksem były poprawione, także drogi oddechowe mamy odflegmione, zrobione. Ja wiem, że na początku mówiłem, że dużo szybciej to powtórzę, natomiast no ptaki tak rewelacyjnie cały czas wokół domu trenowały, że nic nie chciałem tutaj w nie ingerować, nic nie chciałem im tutaj kombinować. E, teraz przed pięćsetką i tak był taki plan, żeby to właśnie powtórzyć, a i tak. Także teraz właśnie przed pięćsetką były drugi raz dopiero w tym sezonie zakropione. No i zobaczymy, jak to się też przełoży na, na lot. Co prawda jakiejś tam większej poprawy nie było, natomiast było widać w tygodniu lepsze tempo, lepsze trenowanie, jeszcze lepsze, o, bo gołębie ogólnie i tak bardzo dobrze trenują, natomiast już delikatnie brakowało mi tam takiego powera w nich. No i zobaczymy, jak to, jak to teraz na tym locie wszystko wyjdzie. Takich ważniejszych rzeczy e, warto też dodać, że lot teraz przełożony też jest na sobotę, natomiast fajnie informacja, już w środę było wszystko wiadomo, także ptaki są pokarmione tak jak zawsze, nie było puszczone żadne karmienie, nie było żadnej kombinacji. No też jestem ciekawy tego lotu właśnie, jak to dzisiaj wyjdzie. No i będzie mniej więcej odzwierciedlenie tego, co było tydzień temu, czy faktycznie karmienie taką różnicę może zrobić, czy, czy nie miało to znaczenia, czy jakieś inne wpływy, także to wszystko myślę, że to się dzisiaj powinno nam wyjaśnić. Tutaj mamy samczyki, które zostały. Właśnie biorę się za ogarnianie gołębnika. No i tutaj są samiczki.
Samiczki już się rwą tutaj do swoich chłopaków. Ta samiczka akurat doleciała teraz w czwartek. Odnośnie tych rocznych może też dopowiem, no bo jak wiadomo na sobotę, na dzisiaj ta pogoda wszędzie taka niepewna się zapowiadała, dlatego też no, dużo hodowców te roczne wstrzymało. Ja sam także połowę, tak jak mówiłem wcześniej, rocznych wstrzymałem. No natomiast na razie ta pogoda fajnie się utrzymuje, deszcz nie pada, pochmurno co prawda jest, ale, no ale zobaczymy, pokazuje, że za godzinkę jakiś ma front nadejść, ma zacząć padać od strony zachodniej. Może uda się tym gołębiom śmignąć przed, przed tym deszczem. No i może nie będzie tak źle, może te roczniaki też sobie poradzą. No za niedługo się okaże jaki lot. Ja właśnie szykuję, szykuję sobie już tutaj karmę. Trzeba dobrze wymieszać. Praktycznie jak co tydzień propolis do karmy będzie szedł. Karma fajnie z propolisem obklejona, wymieszana. Do tego jak zawsze niezmiennie. Gdzie te nasze ziółka są? Tutaj są. Krauter Vital do karmy. No i sobie będzie schła przed przylotem. No i karma uszykowana. Gołębnik wypucowany na przylot, cele wysprzątane, w szufladach też wysprzątane wszystko. Samczyki też już czekają na samiczki. Jakieś tam pierwsze co z lotu przyjdą. No i przy okazji młodzikom wstawimy kąpiel. Niech się chlapią, pogoda super jest. Także niech się troszkę odświeżą też. Godzina jedenasta trzydzieści. Być może te prognozy się sprawdzą, bo tutaj mamy stronę południową. Jakieś takie czarne chmury idą. A być może to przewieje, ale na razie wygląda, jakby coś miało z tego przyjść. No i na razie się sprawdziło. Deszczyk zaczął padać. Może w miarę szybko to przewieje, bo za niedługo powinny być ptaki. Za niedługo myślę, że za jakieś pół godzinki powinno coś się pokazać. A tutaj dosyć zaciągnięte. Widzimy tutaj trzy gołąbki idą. Dwa na pewno będą chyba do nas. Godzina dwunasta czterdzieści trzy. Albo wszystkie trzy się składają pięknie. Dwa są na pewno nasze. Dwa idą dalej. Je- O, jest samiczka typowana. Tutaj jest drugi nasz gołąbek. Jeden będzie obcy. Chodź, chodź!
Dwie samiczki. Nie z kierunku trzeci gołąbek się składa. Już go tutaj pięknie widać. No, panie Marku, trzy są właśnie, trzeci siada. Dobra. Dobra, no na razie, hej. No jest w końcu. Czerwony w końcu się ocknął. Na tych lotach z wiatrem coś nie mógł się tutaj odnaleźć. Mamy piątego gołąbka. Samiczka roczna. No i jest kolejny. Biała Sylwia. Jest biała, się rozkręca. O, ale pięknie z góry. Super. Ech. Dzisiaj już troszkę popracowały gołąbki, widać. Widzimy na horyzoncie siódmego gołąbka. Pięknie z kierunku idzie. I tu nam już zwalnia. Co to jest za ptaszek? Jest seryjna samiczka. Dobrze widzę? Chyba tak. Kolejny gołąbek zaraz za nim. Z kierunku pięknie. O, jest drugi. Samczyk dwuletni typowany. Jest dwuletnia samiczka. Chodźcie, chodźcie. Chodź, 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 chodź. Skakuj, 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 chodź. Jest dziesiąty gołąbek, roczna samiczka. No co, pogoda coraz bardziej nieciekawa się robi. Coraz ciemniej dookoła, coraz bardziej za-, zaciągnięte to niebo. No i patrzymy dalej, gołąbki pomału kapią. Mamy tu z kierunku kolejny gołąbek.
A powiedz mi, skąd idą te gołębie?
Centralnie z kierunku idą.
No tak u mnie.
Centralnie. No jest, ale też nie seryjny samczyk. Dwuletni. Dwu, dwunasty. Tu od tyłu też samiczka. A niestety roczna, nieseryjna. Ta już dała się gdzieś przyciągnąć. Tu czternastego gołąbka. Zaraz zobaczymy, co to. Fajnie jakby jakiś seryjny, bo brakuje. Aj, niestety nie, roczniak samczyk. Nieseryjny. No, powiem wam, że kapanina, kapanina. Ciężko te ptaki idą. Jest godzina, zaraz wam powiem, która. trzynasta piętnaście, czyli pół godzinki od pierwszych gołębi. No i dopiero czternaście sztuk. Dookoła też tak nie za bogato. Z tego co słyszę. Jest to trzeci roczniak na piętnaście.
Mamy dwa gołąbki. No i widzimy, tu z kierunku się składa. Może oby jakiś seryjny. Jest seryjny samczyk. Ten gołąbek. Ale ciężko, bardzo ciężko już idą. O, jest w końcu typowana samiczka. O, ciężko, ciężko. Powiem wam, że jak tak nawet idą z tego kierunku, tak powoli, że nie wiadomo, czy one tu siadają, czy, czy stoją w powietrzu. Na dwudziesty drugi gołąbek. O, jest chyba jeszcze jakiś następny z nim. Zaraz zobaczymy. Jest dwa gołąbki. Czyli dwadzieścia cztery sztuki. I mija praktycznie godzina od pierwszej gołębi. Właśnie przed chwilką siadły dwa gołąbki, nie zdążyłem nagrać. dwadzieścia sześć sztuk mamy, godzina trzynasta trzydzieści pięć. Idziemy, zobaczymy, jak te gołębie wyglądają. Pomimo, że jakoś długo w powietrzu nie były, to, to takie gołąbki są dosyć, dosyć wymęczone, widać. Chociaż no, nie najgorzej. Nie najgorzej to wygląda wszystko. Już ładnie się tu posilają. No tutaj samczyk troszkę wymęczony. Ale poza tym jako tako wszystko ok wygląda. Jest kolejny. Co to jest? Roczna samiczka. Roczna. dwudziesta szósta. No dookoła, z tego co się słyszy, to tak różnie. Wiadomo, jedni więcej, drudzy mniej. Ale mało gdzie w ogóle połowa gołębi pękła. No i słuchajcie, mamy trzydzieści pięć gołąbków z czterdziestu sześciu. Także jeszcze jedenaście sztuk walczy. No co, pogoda już taka jest średnio, wszystko zaciągnięte, pada. No ale pomału kapią jeszcze. No i witam Was serdecznie w niedzielę. E, jesteśmy po locie Braunschweig pięćset. E, była to druga pięćsetka dla mojej hodowli ogólnie. W zeszłym roku nie, niektóre, no połowa roczniaków zrobiły jedną pięćsetkę. To był ten czarny taki poniedziałek. No i dzisiaj, dzisiaj, sorry, wczoraj nadszedł czas na, na drugą pięćsetkę w karierze.
<clears throat> Naszej dwuletniej. No i teraz tak, ogólnie wyszło już bardzo fajnie. Jestem z tego lotu bardzo zadowolony. Jest, że tak powiem, duża poprawa między zeszłym tygodniem a tym. Zwłaszcza, że jest to, tak jak mówię, dopiero druga pięćsetka. Jeszcze nie ma też doświadczenia w takich lotach w ogóle. Co powiedzieć? Ilościowo fajnie się zleciały, czterdzieści sześć koszowanych, czterdzieści jeden w domu. Brakuje jednego bardzo fajnego samca dwuletniego, a tamte to są takie turysty, także no i tak się doczłapią, a i tak się doczłapią. Bardziej mi tutaj zależy na tym dwuletnim samcu. Jest to samczyk, który tydzień temu siadł jako pierwszy i dziesiąty na oddział. No na, na chwilę obecną go nie ma, jest godzina dziesiąta rano. No zobaczymy, może, może gdzieś tam jeszcze mu się uda dotrzeć. No i co, zaczniemy od, od, od wyników, albo może zanim znajdę tutaj te wyniki, to Wam pokażę jeszcze listę przylotu, jak to wyglądało. Hmm, powiem tak, no pomimo tego niesprzyjającego wiatru, e, wczoraj to chyba jak w całej Polsce wiatr był typowo zachodnio-południowy, czyli wypychający na północ, na tamtą stronę. E, my tutaj jesteśmy w położeniu najniżej właśnie południa, najbardziej na południe jesteśmy wysunięci, także ostatnie te dwa albo trzy loty są takie niesprzyjające dla naszego położenia, no a mimo to i tak w miarę te gołębie się jakoś obroniły. Ogólnie tak w całej Polsce ten sezon jak na razie jest zwariowany, jeśli chodzi o te loty, jak nie wieczne to gdzieś boczne, jak nie boczne to z huraganem i tak w kółko. E, gdzieś ta pogoda nie może się ustabilizować, nie ma, że tak powiem, na chwilę obecną sprawiedliwych lotów, bo jak wieje w tą, to w tą, jak nie to w tą, to w tamtą. Wiadomo, na to nie mamy wpływu, ale w mojej takiej ocenie sezon na pewno dziwny, bo cały czas jakiś wieczny, cały czas gdzieś tam coś, coś przewiewa, jak nie w lewo, to w prawo i tak w kółko. Yy, pokażę Wam najpierw tutaj może listę, yy, listę z przylotu, bo już się loguję na wyniki właśnie. <clears throat> Coś mi tu nie chce zadziałać. W tym czasie Wam pokażę, jak to wyglądało. Zobaczcie, ogólnie tutaj pierwsze dwie samiczki. No początek był naprawdę fajny z tymi typowanymi. Były to te typowane naprawdę w, czasowo też dobrze. No ale później zobaczcie, ile tu było przestrzałów. No i dopiero niestety tutaj ten dwudziesty piąty gołąb zamknął mi jako siódmy seryjny. Tutaj była szansa na naprawdę fajne serie, na fajną serię typowane. No ale ja też jeszcze tych gołębi na tyle nie znam, bo tak jak mówię, jest to dopiero dla wielu gołębi była to dopiero pierwsza pięćsetka. Dopiero się teraz okaże, które gołębie będą na te dalsze loty. No początek był ok, był bardzo fajny z tymi typowanymi, no natomiast później tutaj bardzo dużo przestrzałów było. No ale nic, nie jest źle z tym. Już ustawiamy. Dobra.
Wyniki lotów. Już omówimy, jak to wszystko wyglądało. Roczniaki na szczęście też się dobrze pozlatywały, mimo obawy, bo ta pogoda też była nie za ciekawa, tak jak sami widzieliście. Ale roczniaki też sobie poradziły. Niedopatrzenie moje, bo nie dopatrzyłem, że pięćsetki nie liczą się u nas do mistrzostwa rocznych, bo akurat w rocznych dosyć fajna była ta seria, ale, ale nie dopatrzyłem, że akurat pięćsetki nie biorą udziału w tym. Dobra. Słuchajcie, więc tak. Liczba hodowców pięćdziesiąt dziewięć, także kilku hodowców się wstrzymało. Liczba wysłanych gołębi tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć, czyli aż o tysiąc, tysiąc czterysta mniej niż tydzień temu, tak na szybko licząc. Także wydaje mi się, że mniej więcej chyba tyle ludzie wstrzymali. Wiadomo, coś tam zginęło, ale to nie aż tyle. Czas trwania konkursu godzina i dwadzieścia, dwadzieścia trzy minuty. Prędkość najszybszego gołębia mamy tysiąc czterysta czterdzieści pięć, a najwolniejszego w konkursie tysiąc sto siedemdziesiąt. Dobra, no i już Wam mówię tak, w oddziale zaczynam od, od czterdziestego pierwszego gołębia. czterdzieści sześć koszowanych, dwadzieścia sześć w konkursie, także wydolność ponad pięćdziesiąt procent też bardzo fajnie. Później jest czterdziesty pierwszy, czterdziesty piąty, pięćdziesiąty szósty, siedemdziesiąty piąty, <clears throat> osiemdziesiąty ósmy, dziewięćdziesiąty. Także w setce jest siedem gołębi. Delikatnie mniej niż zawsze, ale, ale i tak już dużo lepiej niż poprzednio. No, cała ta przednia strona to są, widzę, właśnie gołębniki typowo wystawione na północ. Także no wiatr na pewno też sprzyjał, coś tam pomagał. No i już Wam mówię, jak to wychodzi dalej. Pierwsze mi współzawodnictwo. A więc tak, w gołębiach typowanych była to, była to, już Wam mówię, była to dziesiąta seria i w gołębiach typowanych zostajemy na pozycji dwunastej. Tutaj się nic na razie nie udało, że tak powiem, wskoczyć, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, tutaj się nic nie udało wskoczyć. Dużo chłopaków właśnie tutaj jest, teraz widzę z przodu, e, z tej, z Ostrzeszowa, z tamtej północnej części. A jeśli chodzi o mistrzostwo z całości, czyli pierwsze dziesięć, była to czwarta seria i tutaj jest spadek z miejsca drugiego na miejsce czwarte. No a tutaj roczniaków nie mamy w tym mistrzostwie, także na razie roczne zostają w miejscu. Jeśli chodzi o sekcję, W sekcji zaczynam bić od gołębia dziesiąty, jedenasty, szesnasty, dwudziesty drugi, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty. W sekcji czterdzieści sześć zakoszowanych, dwadzieścia siedem w konkursie, a w setce jest ich trzynaście sztuk. W sekcji mieliśmy zakoszowanych osiemset sześćdziesiąt osiem gołębi, czyli w sumie najwięcej w oddziale. No tak już wcześniej mówiłem, też sekcja nasza jest największa, to pewnie dlatego. Z takich fajnych informacji to w, w sekcji dwa najlepsze lotniki to są nasze samiczki, dotychczas z kompletem. Ta pierwsza jest to ta lesbijka samica z zeszłego roku i w tym roku też zresztą jest lesbijką, dalej ma samiczkę, nawet teraz już nie chce iść do samca, do celi, tylko cały czas w gołębniku u samic trzech sobie siedzi. Ale w oddziale też później się cofnę do oddziału, bo ta samiczka chyba jest drugim albo trzecim lotnikiem oddziału, jak dobrze pamiętam. No a jeśli chodzi o sekcję i tutaj z czwartego, wtypowanych, z czwartego miejsca na trzecie się udało wskoczyć i była to druga seria typowana. A jeśli chodzi z całości, byłem na pierwszym, jestem na pierwszym, jest to najlepsza seria z całości, czyli pierwsza dziesiątka. Jeszcze tylko zerknę tak na szybko odnośnie oddziału, tą samiczkę, bo ona tam też fajnie się plasuje. Oczywiście wszystkie wyniki są do wglądu na P Z H G P zero czterysta osiemnaście. Dostępne są bez hasła, także można spojrzeć. A, tak jak mówiłem, no jest to trzeci, trzecia lotniczka oddziału na chwilę obecną, ta samiczka. Dobra. No i co? Co mogę powiedzieć więcej? Ogólnie lot bardzo udany. Dla mnie jestem zadowolony z tego lotu. No tutaj już było wszystko tak, jak powinno być. Karmienia, nie karmienia i tak dalej. Także wszystko już jest ok. Za tydzień lecimy znowu pięćsetkę. Na razie na szczęście, że tak powiem, zapowiada się sprawiedliwa, bo zapowiada się pod wiatr, czyli z wiatr, czyli wiatr typowo wschodni dla wszystkich. No i oby ta pogoda się tak utrzymała, byłoby super, byłby to może pierwszy lot taki w tym sezonie, pod wiaterek równy. No ale zobaczymy, do tego czasu jest jeszcze dużo, dużo czasu, także nie ma co się za szybko tym podniecać. No teraz co, jeśli ta pięćsetka będzie pod wiaterek, bez jakiegoś tam, nie wiadomo, ekstremalnego upału, no to wszystkie roczniaki by poszły na tą pięćsetkę. No ogólnie jestem z tej decyzji też zadowolony, że te dwadzieścia, tam dwa czy trzy roczniaki zostały w domu, z tych najfajniejszych, co już tam się pokazywały.
Mimo że i tak te gołębie się w miarę dobrze zeszły, no to, no to były różne straty na tych zegarach. Tam po listach widziałem i u kogoś około dwudziestu gołębi siedemdziesięciu brakowało, u kogoś brakowało piętnastu, komuś pięć, komuś dziesięć, także u jednych więcej, u jednych mniej, jak to zawsze bywa. No co, kolejny lot przechodzi do historii. Bierzemy się za przygotowania na kolejną pięćsetkę. No i co? I będziemy nagrywać dalej. Z zeszłego tygodnia, a właśnie, z zeszłego tygodnia na noc mi brakowało czternastu sztuk. Na następny dzień doleciały tylko cztery gołębie. dziesięciu brakowało, no i w czwartek teraz doleciała taka bardzo, bardzo fajna samiczka roczna, na którą czekałem. No ale ogólnie i tak dziewięciu roczniaków nie ma. Telefony dostałem, no tam właśnie na północnej części Konin, Łódź, tamte strony. Bardzo gdzieś te gołębie wywiało tam na bok, tamtą stronę. No i co? No i na razie nic więcej z tych gołębi nie chcę dolecieć. Pogoda też może jak się wyklaruje. Jutro w poniedziałek ma być fajna pogoda, trochę gołębi ma polecieć, może coś tam więcej kapnie. Bo, bo akurat tam jakichś fajnych rocznych brakuje dalej. No na dzisiaj to by było wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.